Jo, w kolejnej recenzji memów. Nie chce mi się odpalić kamerki, nie, nie mogę jej znaleźć nawet, nie chce mi się szukać, fuck that shit. Oglądamy memy. To jest ostatni mem, który był w poprzednim filmie. Ja jeszcze raz sobie po-, to posłuchajmy. Doskonałe. Dobrze, piwo Tesco za jeden przecinek dwadzieścia cztery złote.
Pokaż to piwo. Zaj... Zajebiste piwo. No nie, nie zasłaniaj ręką. Zajebiste piwo marki Tesco. Dzisiaj będziemy je degustować. Czy powie nam pan kilka słów do mikrofonu?
E, Jestem kiperem od dziesięciu lat. Piję najtańsze piwa tylko.
Mhm, mhm.
To jest jedno z tańszych, które piłem. Złoty dwadzieścia cztery.
Tesco.
Nie ma już takich, nie? Każde piwo smakuje tak samo, widzę.
Przepraszam.
Kiper się tak najebał po łyku, że nie był w stanie trafić w drzewo. No to sprawca całego zajścia. Piwo Tesco.
Nie mógł nawet wypić całego.
Jasne, pełne za złoty dwadzieścia cztery.
Jeszcze jest trochę, to może do, do, doprawimy.
W sumie nie jest, nie jest takie złe.
Gul, gul, gul. Lepsze niż Red Bull.
Kiper weź... No, dobra.
Nie, nie szanuję, że śmiecą w lesie.
Chuj z tym piwem, idziemy stąd.
Mam nadzieję, że wywalili do śmietnika. Jeszcze było słychać, jakby szczali tam. Dobrze. Minion Happy Birthday Brain Rot. Mhm. Party time. Birthday. Geburtstag. O jest, bonus P G C. Łazarski gladiator. O nie, czemu to? Czemu jest jakiś efekt? A? Nie słyszymy, co mówi.
Wróciłem, kurwa, do gry, zobaczycie mnie na Fame na dwa, nie ma na mnie przeciwnika, e, trenuję w mega ciężkich warunkach, jak e, w Shaolin, zobaczcie, jakie dziury, bułami rozpierdalam, jestem najlepszy w chuj, kurwa, rozpierdolę każdego. Patrzcie, patrzcie, jak nakurwiam jak tam po w krwawym sporcie.
No ja, ja to kilka razy oglądałem, tylko że bez tego efektu oczywiście.
Tak, tak jak mówiłem, każda tutaj dziura jest od moich milionów ogórzaczy. Kurwa!
Bonusa ogólnie ciężko zrozumieć, a z tym efektem to już w ogóle.
Tak się kurwa napierdala, tak się buduje siłę.
O kurwa! Takie kolana będą kurwa!
To chyba ten film z Łazarkiem Gladiatorem jest, wejdzie na piaskownicę czy coś. Że tu walczyli moi przodkowie. O, jest.
Walczyli tu w Koloseum! Teraz wjeżdża Łazarski gladiator!
No.
I zutek kurwa!
No to było przed Fame M M A którymś. A tu jest Fame M M A trzy, więc to było jakiś czas temu. No ogólnie te Fame M M A to właśnie te, tacy ludzie mniej więcej tam byli. To był kabaret, a nie jakieś walki.
Jaja.
O, Gothic.
Zwykłe jaja? Nie. To są smocze jaja, a nie jajka. Ile razy jeszcze masz zamiar pokazywać mi te... O cholera! Smocze jaja? Do licha skąd je wytrzasnąłeś? Zabrałem je ludziom.
Czemu ciągle ten efekt jest?
Mmm, bardzo twardy materiał.
Ja mam jakiś filtr? Czy co?
Gdybym miał trochę magiczne jaja ze stali, mógłbym robić broń lepszą niż zwyczajną. Dawaj, dawaj, kurwa, chcesz, żebym je kupił? Dawaj, zapłacę powiedzmy mm, trzysta sztuk złota za każde jajo.
Jakaś czwarta gęstość jest odpalana.
Chcesz smocze jaja? Jasne, dawaj, dawaj, zapłacę, zapłacę, zapłacę. Mam tu kilka, mam kolejne, chcesz kolejne? Dawaj, dawaj, dawaj. No to co, chcesz? Nie. Zapomnij o tym, nie dostaniesz, myślę, że zatrzymam.
Aha.
Zachowaj więc swoje złota.
Okej, kolejna. Cień bez słowa na K. Ach tak, cień bez słowa na K.
Najebany wojakiem? No. Tak. Dzisiaj jest dzień na streamie bez słowa K. Wiecie jakiego, nie? Słowo na K. Dzisiaj dzień bez tego słowa. Dzień bez słowa na K.
O, było, było.
Ciekawe, czy się uda. <laughs> Uuu.
Skip, tak skipnijmy do momentu, w którym złamię obietnicę.
Jaki piękny wieczór, kurwa. O! No i koniec.
No koniec, no.
No i koniec challenge'u.
No, no i koniec.
Ja pierdolę.
Pozamiatane.
No i po ptakach. Ja potrafię tusem i zjebem. I rakiem na polskim YouTubie. Nie potrafię żyć bez słowa kurwa więcej niż dwadzieścia minut. Może to przez to w jakimś środowisku się kiedyś wychowywałem, a... Daj spokój, człowieku. Wyjebane. Chuj z tego wszystkiego. Chuj tam, będę po prostu sobą. W większości z was się to podoba, tak? Będę mówił kurwa, kiedy mi się podoba. Wyjebane. Przegrałem challenge. dwadzieścia minut. Po prostu byłem sobą, no poczułem klimat w gierce, spodobało mi się, że jadę autem, gra fajna muzyka, jest kurwa ciemno.
No właśnie. Wyjebane.
No i sobie myślę, no jaki kurwa fajny wieczór, nie? No i chuj, bombki strzelił, no.
Dobra. Please, can't kill anyone. I'm worth they don't. Top pięć najcięższych tekstów. Albo najtwardszych piesków. Z fajną piosenką jeszcze.
Dżunki dżun... Co?
Dżu, dżu.
Dżunki, dżunk,
Tu, tutaj słyszę, problemy w wymowie są.
Dżunki, dżunk, dżunk. Ej, lecimy na dżunki, dżunk?
Tak. Fajną piosenką jeszcze.
Nie, nie, nie!
To był drugi sezon, tak? Kity. W porządku. Crips Debila sześć dziewięć. To już stary, ale chyba nikt tego nie wysłał. O, to...
Nie, ja idę dalej.
O, wracajcie tam!
O, ja z tego shorta kiedyś zrobiłem.
Nie, ja idę dalej.
O, wracajcie tam jakiś...
Ale to jest Debil sześć dziewięć to jest.
To, to ja Debil sześć dziewięć, chodźcie, zwalicie mi konia. Nie, ty stary z boku, nic ci nie zrobimy! No dobra, macie w mordę, wy głupie szczyle, nie wracać do domu, bo zabiję was, wy głupie gnoje walone w dupę, kurwa, śmieci walone.
Dobrze, dzieciom mówisz.
Tak serio myślisz?
To jest naj, najlepszy dubbing, jaki widziałem z Cupheada.
Dobra, weź ty dupę, dupę ci tą laskę wsadzę, głupi śmieciu, ty wywalaj, ty geju. Um, Rito, Rito, wróć do mnie, kiedy jesteś trochę mm, bogatszy.
O, Celta C T I reference. Powinni zatrudnić Ciastka i Wojtka
Nie, ja idę dalej.
O!
do polskiego dubbingu z Cupheada właśnie. Tak, to jest on. Monka. Oni już są hollow, ci pracownicy. No, pamiętam, gdy zbudowałem ten portal Sentu i nie wiedziałem, czemu nie działa. Gdy pierwszy raz to wyszło. Dusze przodków. Amen. Naruto kontra Sasuke. Dawaj go, dawaj. Dokładnie, to nie jest rasistowskie. Po prostu wszyscy kosmici mieli taki kolor. Wszyscy obcy. Śledztwo zwariowanego Wojtka. Okay. Nie wiem, co to jest za strona. Wyciskanie sztanki sto dziewięć razy.
Kiedy płacisz mniej,
Oh my god.
Znaczy on to na plecy zrobi? A, to łatwo. A. O, a, okej, on... On tak robi? Um... No i takiej techniki jeszcze nie widziałem. Jeszcze to, jeszcze jedno, dawaj, jeszcze jedno. Dawaj, jeszcze jedno. Zara Pepech wyjdzie. Wcale ci się nie patrzy na Pepech.
Oh my god! Oh! Oh!
Okej. Okay. Yeah, strongman. O, jak, jakiś słodki chomiczek. Robi emotkę. Zdobył gwiazdkę. So cool. Okay, skip, skip, skipity, skip. Oh, okay. Well, <laughs> delete it. Heavy keep hearing people say, oh no, my coat is washed. Huh? And this is bad thing? Um, okay.
Ja nic nie mam.
Omin.
Albo jeśli chcesz mieć e, e, Cherry Fire.
Lucky bloki, lucky bloki.
Mam.
Omin.
Albo jeśli chcesz mieć e, e, Cherry Firefox.
Chłopaki, lucky bloki.
No kosiatka, zostaw mnie.
W więzieniu go jeszcze dali.
No kosiatka mnie atakuje, no daj mi coś zrobić.
Co tu się działo? Otworzył lucky bloki i do więzienia poszedł.
Yo.
Kara śmierci jakaś tam była. Dobra, zakończymy na tym. Halloween obejrzymy w następnym filmie z recenzji memów. Yo!